Ja z pierwszego wykształcenia jestem dietetykiem i to, co na studiach najbardziej mnie ciekawiło, to procesy fizjologiczne zachodzące w ciele. I jak dowiedziałam się, że mam chorą tarczycę, zastanawiałam się, co w środku mojego ciała zadziało się, że byłam zdrowa i nagle jestem w punkcie, kiedy czuję się źle. I szukałam mechanizmów, dlaczego tarczyca zaczyna słabnąć, dlaczego ja zaczęłam czuć się źle. Dużo czytam, <laughs> dużo szperam gdzieś po, po książkach, po internecie i znalazłam dwa mechanizmy, które wydają się mocno prawdopodobne, że ta moja tarczyca się rozregulowała. Pierwszy z nich to jest stres i to, jak zaczynają w trakcie stresu krążyć hormony w moim ciele. Dzisiaj powiem Ci, jak pozbyłam się problemu z tarczycą w osiem tygodni, jak zrobiłam to naturalnie, bez tabletek i bez ogromnego nakładu czasu. Ja nazywam się Katarzyna Gołębiewska i jestem dyplomowanym refleksologiem oraz dietetykiem, a to jest kanał, na którym uczymy się, jak dbać o zdrowie w sposób jak najbardziej naturalny. Zapraszam dalej. I zobacz, jak to wyglądało u mnie. W połowie maja dwa tysiące osiemnastego miałam wynik bardzo, bardzo odbiegający od normy. Także wiedziałam, że <laughs> coś jest na rzeczy, bo też czułam się źle. Parę dni później dostałam informację od lekarza, że wyniki są poza granicami normy i proszę o bardzo pilny kontakt. Już w połowie lipca, zobacz, te wyniki były w normie. Co prawda była to górna granica normy, ale już norma i ja już w tym momencie wiedziałam, że czuję się o wiele lepiej. I nie zmienia to faktu, że badania na tarczycę robię sobie przynajmniej raz w roku i tak jak zobacz tutaj moje e, ostatnie badania pokazują, że jestem w środeczku normy i to utrzymuje się już od trzech lat. Teraz zależy nam na tym, żebyś osiągnęła to samo. I tutaj nie ma znaczenia, czy ktoś cierpi na nadczynność tarczycy, czy niedoczynność tarczycy, bo Twoje ciało odpowiednio do tego zmobilizowane, ono dokładnie będzie wiedziało, co to dla niego oznacza homeostaza i równowaga i dokładnie będzie wiedziało, co ma zrobić, żeby do tej równowagi dążyć. Ja przez wiele lat pracowałam w środowisku korporacyjnym, które było dla mnie mega stresujące i to tak, że nie mogłam spać, a jak ktoś mi mówił, że wyluzuj się, zmienisz pracę i będzie dobrze, to to jeszcze bardziej mnie wkurzało, bo uwierz mi, ja naprawdę robiłam wszystko, żeby się nie denerwować, a to i tak się działo. I ten kortyzol w mojej krwi cały czas krążył w bardzo dużych ilościach. Mijał czas, aż z tego stresu pojawiła się u mnie nadczynność tarczycy. I ja dowiedziałam się o tym w momencie, kiedy czułam się naprawdę słabo. To znaczy byłam mega rozdygotana wewnętrznie, ale jednocześnie tak osłabiona, że gdybym tylko mogła, to do dwunastej leżałabym w łóżku. Jednocześnie makabrycznie wypadały mi włosy i to wiesz, do tego stopnia, że ja starałam się je myć najrzadziej, jak to było możliwe, bo nie mogłam patrzeć, ile ich zostaje na szczotce, ile ich zostaje w wannie po umyciu. I to były dla mnie tak silne sygnały, że coś jest ze mną nie tak, że zdecydowałam się zrobić badania.
I one wyszły tak, jak widziałyście chwilę wcześniej. Wiedziałam już, że taka konwencjonalna ścieżka nie jest dla mnie, bo wcześniej miałam jakieś doświadczenia życiowe ze swoim dzieckiem i wiem, że nam się to nie udało. Dlatego za wszelką cenę starałam się znaleźć sposób, znaleźć osobę, która pomoże mi pozbyć się tego problemu w sposób naturalny, albo żebyśmy przynajmniej zaczęły, zobaczyły, czy to jest metoda dla mnie, czy ona u mnie się sprawdzi. Jeśli się sprawdzi, to super, jeśli się nie sprawdzi, to wtedy wchodzę w farmakologię. Takie wtedy było moje myślenie. Zaczęłam bardzo intensywnie szukać w internecie pomocy i właśnie tak trafiłam na refleksologię. Refleksologia tak mnie zafascynowała, tak mnie wciągnęła, że powiem Wam szczerze, że byłam w szoku, że to jest niemożliwe, że ja tak długo o niej nie wiedziałam. Tyle czasu męczyłam się ze sobą, tyle czasu męczyłam się z chorobami mojego dziecka. To jest niemożliwe, żebym ja wcześniej nie odkryła takiej metody, ale po prostu taka była ścieżka życia, że, że ona się pojawiła gdzieś tam po drodze. I zafascynowała mnie na tyle, że poszłam na pierwsze kursy i zaczęłam czytać pierwsze książki. To były książki z Polskiego Instytutu Refleksologii. Później pojawiało się ich dużo, dużo więcej, aż zaczęłam chodzić na pierwsze kursy, bo chciałam tą wiedzę mega rozszerzyć i właśnie dzisiaj tą wiedzą chcę się podzielić z Tobą. Chcę Ci powiedzieć, co ja robiłam z punktu widzenia refleksologicznego i z punktu widzenia dietetycznego, że udało mi się pozbyć dolegliwości związanych z tarczycą w przeciągu dwóch miesięcy. Ja z pierwszego wykształcenia jestem dietetykiem i uwielbiałam te studia dlatego, że tam było bardzo dużo fizjologii. Jeżeli coś nam mówiono o jakichś mechanizmach, to zawsze było pokazane, co się dzieje w środku ciała, że dana sytuacja miała miejsce. I ja tego samego chciałam się dowiedzieć o swojej tarczycy. Co się zadziało, że ona w pewnym momencie funkcjonowała dobrze, a kilka miesięcy później był bardzo duży spadek w jej funkcjonowaniu i ja zaczęłam czuć się źle. Zaczęłam dużo szperać, by poznać mechanizmy, dlaczego ta tarczyca może słabnąć i znalazłam dwa, które wydają się być logiczne i które mnie przekonały. Pierwszy z tych mechanizmów to stres, a drugi wirusy. Ten film i to zagadnienie leczenia tarczycy podzielimy sobie na kilka części. W pierwszej powiem Wam o tym w ogóle, jak to fizjologicznie się może zadziewać w ciele od punktu widzenia stresu, dlaczego tarczyca przestaje być wy-, wy-, wydolna. Druga rzecz, jak na wydolność tarczycy mogą wpływać drobnoustroje, a dokładniej wirusy. Później pokażę Wam, co robiłam refleksologicznie, żeby się tego pozbyć. I kolejny krok, co robiłam, żeby mieć ten efekt na stałe, bo ja miałam duży problem z tarczycą trzy lata temu, a teraz jest wszystko ok. I właśnie o to chodzi, żebyśmy nie tylko poprawiły sobie wyniki na chwilę, a później wszystko wraca do tej złej normy, tylko żebyśmy to utrzymały na stałe. Takim pierwszym punktem zaczepienia, dlaczego moja tarczyca mogła osłabnąć, był stres, a w związku z tym hormony stresu, które krążą we krwi. Zobacz, żaden hormon w naszym ciele nie gra jako solista, one zawsze ze sobą mocno współpracują. Przy tym, żeby hormon zaczął być aktywny i zaczął aktywnie oddziaływać na komórki, mega ważne są tak zwane Receptory. Wyobraź sobie, że jesteś na parkingu przed galerią handlową i szukasz miejsca, żeby zaparkować. I tak długo, jak nie znajdziesz tego miejsca do zaparkowania, nie jesteś w stanie wyjść z samochodu i pójść do galerii, żeby załatwić swoje sprawy. I podobnie z hormonami. Jeżeli w naszym ciele z jakiegoś powodu te miejsca parkingowe dla hormonów tarczycy zostały zajęte przez inne hormony albo substancje, to hormony tarczycy, które mają pomagać mi funkcjonować dobrze, one nie spełnią swojej roli. Czyli one nie są w stanie wyjść i robić zadań, które powinny. Jeżeli te klocki, one przedstawiają naszą komórkę. Na komórce są receptory, czyli miejsca, do których powinny przyczepić się hormony tarczycy, żeby ciało działało dobrze. Jeżeli w międzyczasie te receptory będą zajęte przez coś innego, na przykład przez inne hormony, to wtedy moje hormony tarczycy, one nie są w stanie tutaj się tak wpasować idealnie, nie są w stanie wtedy mi zająć dobrze tych receptorów, żeby wykonywać swoje funkcje. Jeżeli on nie wczepi mi się na miejsce receptoru, to nie będzie wykonywał swoich funkcji. Więc jak to jest? Co to za substancje, inne związki <laughs> zajmują mi te receptory? I to była podstawa. Zobacz, takim hormonem alfa, który jest wydzielany przez naszą głowę, przez nasz mózg, przez tak zwaną część gadzią naszego mózgu, czyli część taką najstarszą ewolucyjnie naszego mózgu, jest kortyzol. Dzieje się tak, że jeżeli ja jestem w stresie, ale nawet takie wspomnienie, że jutro w pracy będę miała mega stresujący dzień, będę miała bardzo dużo rzeczy do zrobienia, wtedy od razu ten mózg gadzi wydziela kortyzol, że on już jest w pogotowiu, żeby zadziałać na tą sytuację, której jeszcze nie ma. Wydziela tego kortyzolu bardzo dużo, bo ja się <laughs> mocno nakręcałam. Kortyzol zaj- zaczął zajmować miejsca dla tych hormonów, które były mi potrzebne, czyli na przykład dla hormonów tarczycy. I tak jak dalej tarczyca wydzielała swoje hormony, to one już nie miały gdzie się usadowić. Już nie mogły oddziaływać, a ja nie dość, że czułam się wściekła, bo hormonów kortyzolu było bardzo dużo i one sobie pozajmowały miejsce i krążyły jeszcze we krwi dodatkowo, to na dodatek byłam wściekła i, do te, i te moje receptory były już zajęte, a ja się czułam z tym wszystkim źle. Dlatego szukałam rozwiązań, co to zrobić, żeby jak najszybciej wyciszyć mój mózg gadzi, żeby on nie wydzielał tyle kortyzolu do krwi jak normalnie, bo wiedziałam, że ja właśnie te cząsteczki kortyzolu, czyli hormonu stresu, hormonu walki albo ucieczki, muszę z mojego ciała eliminować albo zmniejszać tak mocno, jak to jest możliwe. I to, co jest ważne, kortyzol może te miejsca na receptorach zajmować nie tylko dla hormonów tarczycy, ale również na przykład dla progesteronu, czyli hormonu, który sprawia, że ja czuję się taka wewnętrznie spokojna, wyciszona, że jest mi ze sobą dobrze. I właśnie dlatego osoby, które mają problemy z tarczycą, jeżeli mają zajęte receptory progesteronu przez kortyzol, one mogą wchodzić w stany depresyjne, w stany lękowe, dlatego że hormony takiego relaksu, odpoczynku też nie mają się gdzie przyczepić. Dlatego to, co Wam za chwilę pokażę, będzie sprawiało, że wyciszamy mózg gadzi, żeby on nie produkował tyle kortyzolu, żeby nasze hormony tarczycy miały gdzie się przyczepić, a dalej oddziaływać na ciało i żeby hormony tego właśnie łagodności, wyciszenia <laughs> też miały swoje miejsce i też mogły dobrze oddziaływać na nasze ciało i dawać nam ten wewnętrzny spokój. I niestety w moim przypadku wmawianie sobie, że oj tam, będzie dobrze, najwyżej zmienię pracę, nie stresuj się, Kaśka, przestań się stresować, to niestety u mnie nie działało. Ja potrzebowałam czegoś takiego mechanicznego, co jakby bez udziału mojego myślenia wyciszy mózg gadzi, który nie będzie produkował kortyzolu. I tutaj świetnym rozwiązaniem, jak dla mnie, była refleksologia i pokażę Ci, powiem Ci dwa słowa, co to jest ta refleksologia i co ja robiłam ze sobą i jak pracowałam, <laughs> żeby ten układ hormonalny, a tak naprawdę układ początkowo nerwowy wyciszać, żeby, żeby on mi nie robił za dużo zamieszania w ciele. Ja jestem zwolenniczką prostoty, dlatego refleksologię będę Wam pokazywała właśnie w taki sam sposób, bez zbędnych, trudnych haseł i bez trudnych opisów. Do rzeczy. Zobacz, co zaobserwowano, że każdy kawałek skóry na naszej stopie jest połączony z czymś w naszym ciele. I jeżeli to coś w środku ciała nie działa tak prawidłowo, jak zostało do tego stworzone, wtedy poprzez to, że będziemy uciskać konkretne miejsca na stopie, wyregulujemy naszą homeostazę, czyli taką wewnętrzną równowagę w ciele. I wracając do kortyzolu. Zaobserwowano, że palce są powiązane refleksologicznie odruchowo z naszą głową, z naszym mózgiem. Mózg, jeśli dokładnie jakby środek głowy, ta najstarsza ewolucyjnie część mózgu, czyli mózg gadzi, w środku naszej głowy, jego refleksy odnajdziemy na palcach stóp. Najbardziej będziemy się skupiały na paluchach. I zobaczysz w praktyce, że rozmasowanie palców stóp, takie ich dokładne rozmasowanie powoduje, że Ty będziesz się czuła wewnętrznie odprężona. I ja pracowałam na, czy na warsztatach online, czy osoby, które korzystały z kursów, które prowadzę takie kursy wideo, one mówią, że już w trakcie tego masażu ktoś czuje wewnętrzne wyciszenie i uspokojenie. I mam do Ciebie taką serdeczną prośbę. Przetestuj to. Sprawdź i daj mi znać w opisie tego filmu, co Ty poczułaś w swoim ciele. Czy poczułaś, że schodzi z Ciebie to napięcie, poczułaś odprężenie, może poczułaś się trochę taka bardziej senna i potrzebowałaś się położyć spać, ale sądzę, że większość z Was, jeżeli naprawdę fajnie rozmasuje sobie te palce, możecie, nie wiem, najpierw użyć oliwki, żeby je trochę na, natłuścić i później rozmasowywać.
Poczuję właśnie taki spadek adrenaliny. Coś się wyluzuje, wyciszy i daj mi znać w komentarzu tego filmu, jak Twoje ciało zareagowało na rozmasowywanie miejsc refleksyjnych, czyli miejsc powiązanych z mózgiem. A w kolejnej części powiem Ci o innym mechanizmie, który też może degradować naszą tarczycę. No i oczywiście co zrobić, żeby ten proces albo cofnąć, albo przynajmniej zatrzymać. Jesteśmy w kontakcie, do zobaczenia i czekam na Twoje komentarze. A jeżeli te wiadomości są dla Ciebie ciekawe, kliknij taki znaczek subskrybuj, żebyśmy miały ze sobą kontakt, żebyś nie przegapiała kolejnych filmów. Do zobaczenia, kochana, jesteśmy w kontakcie.